To nagramy.
Dzień dobry, osiedlowe dupki, jesteśmy, z tej strony się kłania, skłaniają się przy,
Tu się kłaniamy osiedlowe dupki, tak, o.
przyja, przyjaciele. Nie, faker to był przenośni, ale szanujemy, szanujemy wszystkich ludzi na osiedlu, są sympatyczni, wesoli, weseli, tak jak i my.
Osiedlowe dupki się wstawiamy.
Życie jest piękne, prawda, Dawid?
Prawda.
Prawda, ten palec to był tak w przenośni pokazany dla tych niedowiarków, co my potrafimy.
Nosi.
A my potrafimy wiele zdziałać, bo noc jest piękna, w nocy nikt nie wychodzi, w nocy się nikt nie kontaktuje, a w nocy to latają nietoperze. Co, Dawid, jeszcze możemy powiedzieć na temat życia? Przeżyliśmy trzydzieści...
Co możemy powiedzieć na temat życia? Na temat życia to wy możecie się zawinąć.
Nie, nie.
Nie my, nie Błażej, nie ja. Wy możecie się zawinąć.
E, mamy swoje rodziny, mamy swoje domy i mamy swoich członków rodziny, tak, Dawid? Dawid? No. I mamy wszystko na temat. I mamy ciepło zimą, napalimy sobie w piecu, w kominku i Dawid jest moim przyjacielem na zawsze. I będzie. Pozdrawiam cię, Dawidzie drogi. Halo. A ty mnie pozdrowisz?
Wszystkich pozdrawiam, wszystkich pozdrawiam.
Wszystkich pozdrawiam.
Wszystkich pozdrawiam.
Wszystkich pozdrawiamy. Jak Grypson na szczycie spotkamy się, jak to leciało?
Tak, na Grypsu na szczycie, jak w, Olimp- w Olszynkach to poleci.
Grypson przyjedzie i z Grypsonem sobie pogadamy tak osobiście.
No, Grypson to w ogóle może mi gała pierdolić.
Nie o to chodzi, wysławiamy się kulturalnie, ten film ma być, ten film ma być kulturalny.
Weź to kurwa wyłącz.
Dla ludzi, a nie dla jakichś zwyrodnialców.
To weź to wyłącz. No to weź to wyłącz.
Dla dożywotków, zgwałcicieli i pedofili. No.